Bez zbędnego gadania, jak widzicie, przyjechaliśmy na zakręt śmierci na takie spontaniczne, niespontaniczne fotki. W sumie teraz twoje włosy wyglądają, jakbyś był siwy. Czy ty się przefarbowałeś na siwe?
No bo jestem. Nie. Po prostu osiwiałem, czekając na ciebie, ale to ty na mnie czekałeś.
Wyglądasz, jakbyś był siwy. No, właśnie. Subaru!
Jak widzicie, świeci.
Przyjechaliśmy. Świeci słońce. O to nam chodziło. Miało być ładnie. Jest tak sobie, powiedzmy. Ale nie jest źle.
Jest tak sobie, powiedzmy, że...
No i to jest moje ulubione miejsce. I zawsze tutaj lubię przyjeżdżać na przykład. Porobiliśmy parę fotek, zajebistych fotek. Słońce idealnie padało. W tym momencie słońce schowało się troszeczkę za chmury, ale to jest taka luka 10-minutowa. Pokażę wam, póki jest ta luka, jak wygląda to wszystko, jak wyglądają góry z chmurami. I nie będzie źle. Tak w ogóle to ściąłem włosy. Mam krótkie, pierwszy raz od 3 lat. Patrzcie. No, miałem wam pokazać, jak focimy i w ogóle nagrać krótkiego vloga z tego wypadu, ale nie mam za bardzo o czym tu opowiadać. Po prostu wstaliśmy sobie rano o 5. Był pomysł wczoraj, czy tam przedwczoraj, że jedziemy w niedzielę z rana na wschód, na zakręt śmierci i po prostu zgodziłem się i pojechaliśmy. Trzeba czasem takie rzeczy robić, zwłaszcza jak się ma przerwę od Instagrama na miesiąc i trzeba zrobić zapasy dosyć spore zdjęć.
I poza tym dawno nie byłem nigdzie tak, żeby na jesień zobaczyć jakieś fajne miejscówki, a jesień to moja ulubiona pora roku, więc jeżeli była taka opcja, to od razu się wybrałem, czemu by nie. I teraz jesteśmy, jest piękna polska jesień, szybko przemija, więc trzeba łapać póki można. I idziemy teraz w las. No, weszliśmy troszeczkę głębiej w las, dalej przy drodze, bo nie ma za bardzo gdzie iść, nie mamy tak dużo czasu. Parę fotek super jest porobionych, światło jest cudowne. Normalnie sobie takie selfie zrobię zaraz. Patrzcie. Pyk! Jaranko się. No, Maciek ma siwe włosy, kurwa siwe włosy, ja to teraz nie ogarniam. I bawi się telefonem nowym.
Obrabiam fotę.
Obrabia fotę na miejscu. I jest ogólnie spoko. Zakręt śmierci, śmierdzi. Jak najbardziej polecam. Zwłaszcza jesienią. Są naprawdę super widoki, jeżeli traficie dobrze. Jeżeli ktoś ma czas, zwłaszcza i siłę, no to polecam czerwony szlak na wysoki albo wielki kamień. Wysoki kamień bodajże. Naprawdę fajne widoki są. No i co jeszcze? No, wychodźcie ze swojej strefy komfortu. Dla mnie to nie jest za bardzo fajne wstawać o tej godzinie z łóżka w weekend, zwłaszcza że chodzę do pracy 5 dni w tygodniu na rano. I jeszcze na weekend wstać o tej godzinie to nie jest fajne, albo jak boicie się wysokości czy czegokolwiek. Wychodźcie poza swoją strefę komfortu, bo warto, bo przeżyjecie parę fajnych rzeczy, jak nie więcej niż parę. Otworzycie się na świat bardziej, porobicie zajebiste fotki. No i co? Ruszcie dupska i róbcie zdjęcia. Maciek mi daje pomysł, żeby zacząć z IGTV czy tam TV, whatever. Nie wiem, czy to dobry pomysł, czy nie. Może spróbuję, może nie. No, to miał być taki szybki vlog, żeby wam tylko pokazać, co tam się dzieje, że się nie obijam, bo na Instagramie mnie nie ma od miesiąca prawie, że jednak coś tam robię, jak mi się chce. I w sumie to tyle. No i żeby zmotywować was, żebyście ruszyli dupę, tak jak ja teraz ruszyłem pierwszy raz od dawna do zdjęć.
Nie ma za co.
No, Maciek mi w tym pomógł.
Ruszcie dupę, zróbcie fajne foty, uczcie się, róbcie zdjęcia, obrabiajcie, dodawajcie i tak w kółko, aż będziecie lepsi i lepsi i lepsi. No i w sumie to tyle, my się już zbieramy powoli do samochodu i wracamy do domu. Także to by było na tyle, jak chcecie, to wbijcie na mojego Instagrama, jest gdzieś tutaj na dole, wam pokażę i jeszcze jest w opisie. No i fajnie, że to oglądacie, przynajmniej niektórzy z was. No i zostawcie subskrypcję, jeżeli chcecie widzieć więcej materiałów, już trochę lepszych niż to, już nie takich na szybko, tylko dokładniejszych, bo tak jak mówiłem w filmiku z Eurotripu, chciałem się skupić na zdjęciach, bo mam ich bardzo mało, w sumie to już w ogóle nie mam zdjęć, prawie mi nic nie zostało do dodawania. Dlatego tak tylko urywkowo nagrywałem cokolwiek. No. Także subskrypcja, Instagram, coś tam, coś tam, like, czy coś tam, co chcecie. Ruszcie dupę, róbcie zdjęcia, siema.